Któż w ostatnich paru tygodniach nie słyszał słowa eustoma? Ten kwiat podbija Instagram oraz YouTube szturmem i każdy z zapalonych ogrodników, każdy z miłośników kwiatów chce mieć nasionka tej przepięknej rośliny przypominającej różę. To będzie mój czwarty sezon z eustomą i właśnie dziś chcę się z Wami podzielić moim doświadczeniem i co zrobić, żeby uzyskać jak najlepsze efekty w uprawie eustomy. Czyli, kochani, zostań mistrzem w uprawie tej rośliny. Zapraszam. Dzisiejszym filmikiem chcę zacząć nową serię na kanale MrsGarden pod tytułem właśnie Zostań mistrzem w uprawie. A dalej będzie nazwa rośliny. Ta seria chodziła mi po głowie już od jakiegoś czasu i właśnie w tym roku, w tym momencie znalazłam czas oraz energię, żeby w końcu wcielić to w życie. Moi drodzy, od początku roku organizuję live tutaj na kanale, gdzie właśnie opisuję Wam od wysiania rośliny do zrywania jej na bukiety, czyli od A do Z uprawę najpopularniejszych kwiatów ciętych, ale stwierdziłam, że nie każdy ma ochotę, czy nawet nie każdy ma czas na takie live'y, bo umówmy się, te spotkania są dłuższe. Ja staram się je skrócić do godziny, ale czasami nam się to wymyka spod kontroli, dlatego zdecydowałam się stworzyć tą serię, gdzie będę omawiała właśnie najpopularniejsze kwiaty cięte i będę starała się trzymać to w krótkiej, treściwej i mam nadzieję, że zrozumiałej dla każdego formie. A więc pierwszy kwiat, pierwsze koty za płoty, czyli moja ukochana eustoma. Eustoma, inaczej Lisianthus, jest to roślina preriowa, rosnąca w południowych rejonach Ameryki Północnej, Meksyku, Karaibach oraz w północnej części Ameryki Południowej. I moi drodzy, jest to tak naprawdę bylina. Nie jest to roślina jednoroczna, ale niestety wpływ na to, jak zachowuje się w naszym klimacie, ma fakt tego, jakie mamy zimę. Ale na ten temat zaraz sobie coś więcej opowiemy. Możemy do niej podejść na dwa sposoby i, moi drodzy, możemy ją wysiewać na rozsadę, ponieważ ja generalnie nie polecam wysiewu eustomy bezpośrednio w ogrodzie, bo po pierwsze będzie długo wschodziła, jej siewki są na początku tyciuteńkie, a nasiona nie są tanie, więc uważam, że wysiew bezpośredni eustomy w ogrodzie to wyrzucanie trochę pieniędzy w błoto. Wysiew na rozsadę mamy większą nad tym kontrolę i w ten sposób możemy mieć pewność, że większa ilość sadzonek dojrzeje na tyle, żeby móc posadzić je w ogrodzie. Więc kochani, Do jej wysiewu możemy podejść na dwa sposoby. Eustoma przez farmerów kwiatowych jest traktowana jako hardy annual, czyli roślina jednoroczna odporna na przymrozki i wtedy wysiewamy ją w terminie od 20 do 18 tygodni od ostatniej daty przymrozku wiosną, a więc jeśli przyjmujemy, że w Polsce to jest 15 maja, to zaczynamy ją siać już na początku stycznia. Jest to roślina, która długo kiełkuje, potrzebuje długiego okresu wegetacji, dlatego warto do jej wysiewu przysiąść się trochę wcześniej w sezonie. A więc jeśli chcemy traktować ją jako kwiat jednoroczny odporny na przymrozki, to wysiewamy ją na początku stycznia, a sadzimy w ogrodzie połowa marca, początek kwietnia, ale możemy też traktować ją jako zwykłą roślinę, taką, którą, jeśli nie chcemy bawić się we wczesne wysiewy, którą posadzimy po ostatniej dacie przymrozków, a wtedy jej wysiew zaczynamy gdzieś w połowie lutego. Pamiętajcie, że wysiew eustomy właśnie zależny jest od tego, czy chcemy bawić się we wczesne wysiewy oraz od tego, czy chcemy mieć wcześniej kwiaty, ponieważ wcześniej wysiana, wcześniej posadzona będzie kwitła trochę wcześniej, choć to też jest zależne od grupy. I zaraz o tym sobie porozmawiamy. Jaki jest najlepszy sposób na wysiew eustomy? Pamiętajmy, że ma bardzo drobne nasionka oraz też jest tak zwaną diwą wysiewów. A to oznacza, że jeśli nie zapewnimy jej odpowiednich warunków, to będzie długo kiełkowała. A więc jaki jest sekret? Ja osobiście wysiewam ją tylko i wyłącznie w bloczkach ziemi, moi drodzy, ponieważ są to malutkie bloczki i dzięki temu, że mają niewielkie rozmiary, dystrybucja ciepła jest lepsza, ta ziemia szybciej się nagrzewa, zapewnia nasionku eustomy lepsze ogrzewanie, możemy powiedzieć, i to szybciej pobudza ją do kiełkowania. Jeśli nie chcemy bawić się w bloczki, to taka moja rada, wysiejcie ją w płytkiej kuwetce, która ma głębokość maksymalnie centymetra, 2 centymetrów i taki pojemniczek też powinien wspomóc jej kiełkowanie. W im głębszym pojemniku ją wysiejemy, tym kiełkowanie nastąpi później. A więc warto się zastanowić, co zrobić, żeby przyspieszyć fakt pojawienia się kiełków. Ma drobne nasiona, a to oznacza, że wysiewamy ją tylko na powierzchni ziemi, delikatnie spryskujemy, żeby nasionka złapały przyczepność z ziemią i niczym nie przykrywamy. Światło wspomaga kiełkowanie eustomy.
Przy dobrych wiatrach pierwsze zielone, małe, drobne listki zobaczymy po 7 dniach. Ja w tym roku, ale to miałam starsze nasiona i warto wiedzieć, że nasiona z czasem tracą swoją kiełkowalność, ponieważ są otoczkowane, niestety otoczkowane nasiona tym się charakteryzują. Ja mam dwuletnie nasiona i ja pierwsze kiełki zobaczyłam po 9 dniach. Jest to trochę dłużej, ale jeszcze nie jest tragicznie. Warto pamiętać właśnie, że eustoma długo kiełkuje i może się zdarzyć, że kiełki pojawią się też po 30, a nawet 40 dniach, bo też mam takie <laughs> doświadczenie z eustomą. A więc warto tu uzbroić się w cierpliwość i się nie poddawać. Po wykiełkowaniu trzymamy w jasnym miejscu i, moi drodzy, w pomieszczeniu, gdzie temperatura nie przekracza 22 stopni, a najlepiej, żeby miała mniej więcej temperaturę to pomieszczenie 16-18. Dlaczego? Ponieważ w wyższych temperaturach eustoma jest narażona na tak zwane rozetkowanie, a to oznacza, że później, kiedy posadzimy ją w ogrodzie, zacznie wytwarzać masę liści u podstawy i albo wytworzy bardzo krótkie kwiatostany, albo w ogóle nie będzie kwitła, ponieważ rozetkowanie ma taki efekt na roślinę. A więc, żeby temu zapobiec, na etapie sadzonki uprawiamy eustomę w niższych temperaturach. Ono dopiero później, kiedy posadzimy ją w ogrodzie, kiedy zacznie się lato, to jest moment na to, że będzie ona lepiej znosić wysokie temperatury. Na etapie sadzonki wystrzegajmy się też przelewania, ponieważ jest to roślina preriowa, a więc nie lubi zbyt dużego nadmiaru wody. Lubi być podlewana, ale nie lubi być przelewana. Dlatego rozsadę eustomy podlewamy w momencie, kiedy zauważymy, że ziemia zacznie przesychać. Co do ustrzykiwania, to jest tak. Warto ją ustrzykiwać, wtedy wytworzy więcej kwiatów, lepiej się rozgałęzi, ale warto pamiętać, że ustrzykiwanie opóźni jej kwitnienie. Dlatego wielu farmerów kwiatowych stosuje metodę 50 na 50. A więc połowę sadzonek ustrzykuje i przez to będzie miała późniejsze kwitnienie, a połowę sadzonek zostawia i przez to zbierze kwiaty wcześniej. Eustomę dzielimy na 4 grupy i to, do jakiej grupy należą nasionka, które posiadamy, powie nam, kiedy najlepiej dana odmiana będzie kwitła. Więc grupa numer 1 jest wczesno kwitnąca, czyli późna zima, wczesna wiosna. Grupa numer 2 średnio kwitnąca, czyli późna wiosna, wczesne lato oraz lato. Grupa późno kwitnąca, czyli późne lato, wczesna jesień oraz jest też grupa czwarta, czyli bardzo późno kwitnąca, kwitnąca jesienią oraz zimą.
I tutaj, kiedy wiemy, do której grupy należy nasza eustoma, warto sobie też dobrać do niej właśnie termin kwitnienia. To jest to, co powiedziałam. Mamy dwa terminy. Albo traktujemy ją jako hardy annual, czyli kwiat jednoroczny odporny na przymrozki, albo traktujemy ją jak zwykłą roślinkę i sadzimy w ogrodzie po ostatniej dacie przymrozków. Ale eustomę z grupy 1 najlepiej jest traktować właśnie jako hardy annual i wysiewać najwcześniej. Resztę grup możemy wysiewać później i sadzić w ogrodzie po ostatnich przymrozkach. Sadzimy je w ogrodzie wtedy, kiedy mają 4 pary liści właściwych. Zbyt długie przetrzymywanie ich na etapie sadzonki, czyli uprawa w doniczce, może sprawić, że ich korzenie przerosną dany pojemnik, a to może mieć wpływ później na ich kondycję i kwitnienie, czyli generalnie może spowodować, że słabiej będą kwitły. Jako roślina preriowa eustoma uwielbia stanowisko słoneczne, ziemię żyzną, lekką, dobrze przepuszczalną i tu ma duże znaczenie właśnie słowo lekka, dobrze przepuszczalna, ponieważ eustoma nie lubi być przelewana, lubi być podlewana, jak już powiedziałam, ale nie lubi być podlewana. A więc takim trikiem farmerów kwiatowych jest to, że jak sadzimy eustomę w ogrodzie, to sadzimy ją na delikatnie utworzonym kopczyku. To sprawia, że woda, kiedy będzie padał deszcz albo będziemy ją podlewać, będzie podlewała jej korzonki, ale też lepiej będzie spływała i nie będzie tworzyła zastojów. A więc jeśli mamy problem z glebą, na przykład na rabacie, gdzie chcemy posadzić eustomę, to warto usypać kopczyki z kompostu i na tych kopczykach posadzić te malutkie sadzonki. No a kiedy zrywać kwiaty eustomy do bukietów? Wtedy, kiedy ta grupka kwiatów, ponieważ eustoma wytwarza kwiaty w grupkach, ma otwarte przynajmniej 4 kwiatostany. Takim trikiem farmerów kwiatowych jest to, że kiedy pierwszy kwiat w tej grupce zaczyna się otwierać, to go przycinamy. To sprawia, że reszta kwiatów szybciej się otworzy. Ścinamy kwiaty oczywiście albo wczesnym rankiem, albo późnym wieczorem, wstawiamy od razu do zimnej wody i pozwalamy im się nawodnić przez parę godzin. Eustoma nie potrzebuje jakichś specjalnych procesów kondycjonowania. Idealnie nadaje się do suszenia, można suszyć eustomę, ponieważ swoim wyglądem przypomina różę i wygląda trochę też jak suszona róża, a w bukiecie potrafi wystać nawet do 14 dni. Co do zimowania, to tak jak już powiedziałam, jest to bylina, delikatna bylina, strefa 7-10.
Czyli teoretycznie mogłaby przezimować u Was w ogrodzie w Polsce albo u mnie w Holandii, ale niestety to, że mamy mokrą zimę, czyli dużo opadów, deszczu czy śniegu sprawia, że sobie kompletnie nie radzi. Po prostu te opady powodują, że eustoma zamiera, bo tak jak powiedziałam, ona lubi być podlewana, ale nie lubi być zalewana. A więc problemem w zimowaniu eustomy nie są temperatury, a zbyt duża ilość opadów. Jeśli chcecie spróbować uprawiać eustomę właśnie z możliwością przezimowania, to moją taką radą jest wybierzcie uprawę eustomy w szklarni albo tunelu foliowym. Jest to fajny pomysł, ponieważ w takim środowisku macie wpływ na to, ile dostają wilgoci, a więc macie większe szanse na to, że przezimuje, plus warto wiedzieć, że jeśli mieszkamy w rejonie, gdzie jest dużo opadów, to może wpłynąć później w sezonie na wygląd kwiatów, ponieważ deszcz sprawia, że na ich płatkach zaczynają pojawiać się różnego rodzaju przebarwienia, a więc jeśli macie dojrzałe kwiaty eustomy, a wiecie, że na przykład zbliżają się intensywne deszcze, to zetnijcie ich kwiaty najszybciej, wtedy będą wyglądały najlepiej. Kochani, mam nadzieję, że pierwszy filmik z serii Zostań Mistrzem Wam się podobał i właśnie specjalnie do niego wybrałam Waszą ulubienicę oraz roślinę, o którą często zadajecie mi pytania, czyli eustomę. Warto właśnie, kiedy decydujecie się na uprawę tych kwiatów, sprawdzić, jaką wybieracie grupę, bo to będzie miało wpływ na to, kiedy będą kwitły, oraz właśnie zastanowić się, czy macie odpowiednie warunki do tego, żeby rosła przez dłuższy czas w niższej temperaturze, ponieważ, moi drodzy, od momentu wysiewu do momentu, kiedy będzie ona gotowa do posadzenia w ogrodzie, czasami może minąć 3, a nawet 4 miesiące, ponieważ eustoma rośnie bardzo, bardzo wolno. Co do bukietów, to robi ona piorunujące wrażenie wow. Przypomina właśnie swoim wyglądem róże i jest często stosowana jako ich zamiennik. Ja uważam, że same bukiety z eustomy wyglądają przecudownie i w sezonie, kiedy mam okazję zrywać ich kwiaty, bardzo często ustawiam tylko wazony tylko i wyłącznie z kwiatami eustomy, bo wygląda to przecudownie oraz nadaje całemu pomieszczeniu, gdzie ją ustawimy, taki romantyczny vibe. Kochani, mam nadzieję, że dzisiejsze informacje na temat eustomy Wam się przydały i dzięki temu lepiej możecie przygotować się do uprawy tego Ja bym nie powiedziała trudnego kwiatu, po prostu miejmy świadomość, że czasami nadgorliwość w jej uprawie nie jest dobra i najważniejsze rzeczy, które to warto pamiętać, niższa temperatura na etapie sadzonki oraz staranie się nie podlewania jej zbyt intensywnie i takie dwie rzeczy warto zapamiętać, żeby osiągnąć sukces w uprawie eustomy. Dziękuję Wam za poświęcenie swojego czasu na odwiedzenie mojego kanału na YouTube. Moi drodzy, jak zawsze przesyłam Wam masę pozytywnej energii i kochani, widzimy się w następnym. Pa!